Czy Polska może zająć miejsce Niemiec jako lidera Europy? Albo chociaż tej naszej, środkowej? To pytanie, które jeszcze dekadę temu brzmiałoby jak żart. Dziś brzmi jak scenariusz, który trzeba potraktować poważnie. Niemcy przez dekady byli sercem gospodarki Europy. Krajem, który spinał kontynent finansowo, technologicznie i politycznie. Ale ten model się kończy. Energia z Rosji odcięta, eksport do Chin ograniczony, przemysł motoryzacyjny w kryzysie. Berlin jest bez energii, bez wizji i bez strategii. A Unia, którą kiedyś prowadzili, dryfuje. Polska natomiast zaczyna wyglądać jak kraj, który przejmuje pałeczkę. Nie z przypadku, ale z konieczności. Zbroimy się szybciej niż jakikolwiek kraj Europy. Kupujemy, produkujemy, szkolimy, nie z wyboru, tylko ponownie z konieczności. Budujemy przemysł, infrastrukturę i własne sojusze. To już nie jest kraj peryferyjny. To strefa buforowa, która zamienia się w centrum ciężkości regionu. Gospodarczo Polska ma w zbrojeniówce potencjał, jakiego Europa nie widziała od końca zimnej wojny. Setki wyrzutni, tysiące nowoczesnych czołgów, dziesiątki miliardów dolarów w kontraktach z USA, Koreą i własnym przemysłem. To nie są tylko zakupy. To strategiczna transformacja państwa w militarny hub regionu. A jeśli historia czegokolwiek nas uczy, to tego, że potęga gospodarcza zawsze rodzi się z potęgi militarnej. Czy jesteśmy gotowi mentalnie? Jeszcze nie. Wciąż myślimy jak kraj peryferyjny, który musi dostosować się do Zachodu. Ale dziś Zachód zaczyna dostosowywać się do realiów, które dzieją się tutaj. Wystarczy spojrzeć. Niemcy w defensywie, Francja pogrążona w chaosie, Wielka Brytania poza grą, a Polska mimo wszystkich swoich problemów rośnie w sile, w znaczeniu, w pewności siebie. Nie chodzi więc o to, czy możemy przejąć rolę Niemiec. Chodzi o to, czy odważymy się ją przyjąć, bo historia nie czeka. Kiedy imperium słabnie, jego miejsce nie zostaje puste. Albo je zajmiesz, albo zajmie je ktoś inny. I tu jest moment prawdy. Europa czeka na nowego lidera. Niemcy się wahają, Francja śpi, więc jeśli nie teraz Polska, to kiedy? Jeśli nie my, to kto? Bo liderem się nie mianuje, liderem się zostaje.